Witamy w programie Drugie życie powojennej Vespy. <laughs> Kurde, zapiał. Ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby z podwozi lotniczych zrobić mały pojazd. Po wojnie zostało kupę we Włoszech różnego sprzętu i części lotniczych z wytwórni i ktoś wpadł, żeby zrobić takie coś, co będzie tak jeździć ładnie. Proszę pokazać, jak następuje zapłon tego cuda na kiju.
Bardzo prosto.
Ja nie mogę, dała głos! Kurde, zapiął. No i Vespa <laughs> pogubiła koła. Stała się tak wesoła. Zgubiła też linkę sprzęgła. Tu mamy podporę pancerza. Tu mamy dźwigienkę. Trzeba linkę dorobić. Linkę trzeba dorobić, żeby mogła Vespa ruszyć w drogę. Jeszcze jest jeden problem taki, że kurde Vespa ma takie luzy tutaj na łożyskach.
U, ale zobacz, jakie jest rdze, ty.
Hamulce, hamulce, okładziny jakie takie.
Trzeba jakimś papierem przytrzeć.
Może to się będzie jeszcze bujać. Tu jest z tyłu mechanizm
Wiesz co?
podnoszenia. Kurde, działa nawet. Niesamowite.
No tylko, że widzisz, nie odbija.
Kurde, zapiął. Zgniło od smaru, jak zawsze.
Tak.
Kręć. Odkręcamy piastę teraz.
Chyba nie trzyma.
No, musimy hamulce odblokować, bo są zapieczone. Ściągliśmy z zegarka, gdzieś wpadł do środka. No i przy pomocy tego majzla i młota skończyła się ta robota. Piasta wyskoczyła, szczęki nam udostępniła. No i chyba się udało. Szczęki zdemontowane. Chirurg, chirurg, chirurg y, robi tutaj zajęcie czyszczenia.
Ty popatrz się, to chyba całe, całe wychodzi tędy. Chirurg Piotr
<laughs>
z doktorem Zbigniewem.
Czuję się już prawie jak w niebie.
Proszę Państwa, już mamy prawie idealnie.
Kurde, zapiał, ale chodź. No i Vespa jest docierana. Kurde, zapiał. Zmiana z biegów bez sprzęgła. Strach się bać. Jasny pieron.
Jasny piorun.